Znaczy ja mam powiedzieć, tak?
Tak, proszę bardzo.
W paragrafie pierwszym, punkt piąty tej uchwały, którą otrzymaliśmy, jest napisane w paragrafie trzecim, punkt piąty, otrzym-, paragraf trzeci, punkt piąty otrzymuje brzmienie. Odpady komunalne, budowlano-remontowe i rozbiórkowe muszą zostać załadowane do odpowiedniego, odpowiedniego pojemnika przeznaczonego na tego typu odpady lub dostarczone do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Odbiór i zagospodar-, w ostatnim zdaniu odbiór i zagospodarowanie odpadów budowlano-remontowych i rozbiórkowych realizowany jest odpłatnie na koszt właściciela nieruchomości lub dysponującego lokalem. I teraz mam pytanie. Czy odbiór, czy zagospodarowanie, jeżeli od-, dostarczę sam do P S O K-u, też jest odpłatne?
Jeżeli chodzi o odpady budowlano-remontowe, tak, tutaj tego nie wliczaliśmy do przetargu, żeby nie zwiększać kosztów. Do tej pory wyglądało to w ten sposób, że właściciel nieruchomości, jeżeli miał taką potrzebę, zamawiał sobie taki pojemnik u przedsiębiorcy i przedsiębiorca miał mu go dostarczyć. I też odpłatnie. Tutaj jeszcze wyszliśmy naprzeciw, że jeżeli ktoś nie ma z dużej ilości tych odpadów, ma, ma jakąś przyczepkę, ma możliwość dowiezienia, żeby mógł sobie to dowieźć do P S O K-u, ale też odpłatnie.
Ale dowiezie sam, to znaczy poniesie koszty.
No dowiezie sam.
A i teraz jakie koszty w P S O K-u?
Znaczy, no tutaj, tutaj jest dwie możliwości są.
Co będzie regulowało koszty w P S O K-u? I komu?
No zależy od wagi. Odpady będą ważone i odpowiednio będzie musiał za to zapłacić.
I cena tego będzie gdzieś...
Cennik jest na stronie internetowej umieszczony z przodu.
Rozumiem. Dobrze, to jest jedna rzecz. I drugą mam, żeby we wszystkich punktach, gdzie jest napisane w regulaminie, yy, o pojemnikach minu-, minimum sto dwadzieścia litrów, wprowadzić minimum sto dziesięć litrów. Uzasadnione jest to tym, że wprowadzamy wywóz, yy, popiołu, segregację popiołu, w związku z tym te pojemniki, które jeszcze ludzie mają, można do tego bardzo dobrze wykorzystać. I to będzie, to jest, yy, mogę tutaj powiedzieć, w których paragrafach, jeżeli potrzeba. W paragrafie siódmym punkt jeden b, w dopisanym punkcie, w paragrafie siódmym punkt drugi, podpunkt pierwszy, dopisany punkt C, tam też jest sto dziesięć. W dopisanym punkcie trzecim, w paragrafie siódmym też jest sto dziesięć i to chyba już wszędzie.